dziewiętnastego listopada i słuchajcie, nowa aktualizacja gry wjechała do F C dwadzieścia pięć. Poniżej znajdziemy omówienie wprowadzanych zmian, więc czytamy. Rozgrywka. Dokonana zmiana. Po dośrodkowaniu piłka może teraz lądować nieco przed odbierającym. Czyli w teorii, jeśli teraz będziemy zagrywać dośrodkowanie, no to jest y, większa szansa na to, że nasz zawodnik będzie nabiegać na tą piłkę, a nie, że pójdzie ona za niego, za jego plec. Także chyba zmiana promująca jakby ofensywnie dośrodkowania. Problemy, które zostały niby rozwiązane, czyli linia defensywna mogła się cofać za głęboko, kiedy drużyna atakująca kontrolowała piłkę na połowie drużyny broniącej. Okej, czyli to jest takie zbufowanie niższe, grania na niższej obronie, czyli, czyli wydaje mi się, że teraz będzie opłacało się grać na obronie typu pięćdziesiąt albo pięćdziesiąt pięć głębokości. Środkowi defensywni pomocnicy mogli cofać się za głęboko, kiedy atakująca drużyna weszła w ich strefę obronną. No to jest właściwie mm, też jakby taka rzecz, która jest związana z tą pierwszą, czyli ogólnie, że cała drużyna cofała się zbyt głęboko. Czasami podanie po ziemi mogło posłać piłkę za zawodnika docelowego. Nie kojarzę takich przypadków, ale w takim razie podania po ziemi też są ulepszone w tym momencie. Naciśnięcie wślizgu nie zawsze było rejestrowane w trybach sterowania jednym zawodnikiem, to nas raczej em, nie dotyczy, bo to dotyczy wirtualnych klubów głównie. W rzadkich przypadkach bramkarze mogli skakać zdecydowanie za wysoko, to kojarzę nawet taki glitch. Ulepszyliśmy podejmowanie decyzji przez bramkarzy przy próbach obrony, gdy piłka przekracza linię bramki. Okej, czyli gdy po prostu jest gdzieś na linii, tańczy ta piłka na linii, bramkarz wtedy może się lepiej zachować. A to się akurat dość często zdarzało, zdarzało, że gdzieś ta piłka była na linii, no i bramkarz gdzieś z tą piłką wbiegał potem do bramki. Ulepszyliśmy ustawienie się bramkarzy podczas próby obrony strzałów z bliskiej odległości. Zobaczymy zaraz w praktyce podczas meczu. Bramkarze czasem nie próbowali bronić potężnych strzałów z dużej odległości, że power shotów, tak? No bo power shoty były O P faktycznie, no to teraz będą próbować bronić, ale no wydaje mi się, że tak power shoty nadal będą bardzo dobre. Główki były czasem zdecydowanie zbyt niecelne, to się zgadza. Podania po ziemi wykonywane podczas rzutów wolnych nie zawsze były kierowane do właściwego zawodnika docelowego. To nie kojarzę takich przypadków. W niektórych przypadkach podania górą były zbyt niecelne. Będziemy testować. W takim razie podania górą do przetestowania. No i trzeba wpuścić rywala w pole karne, żeby też przetestować obrony bramkarza, albo po prostu, żebym ja dużo był w jego polu karnym. Poprawiliśmy fizykę lotu piłki w niektórych scenariuszach przy strzału przy obrońcy i mm, wybijania. Gracze mogli zbyt często tracić piłkę, gdy naciskali na nich obrońcy podczas wykonywania sztuczek technicznych, czyli tak samo polepszenie jakby mm, sztuczek technicznych w ten sposób, że nie będzie nam tak łatwo mm, zabrać futbolówki. Logika sędziów podczas podejmowania decyzji o przywileju korzyści w meczach Rush, ok. No to są już jakieś takie mniejsze zmiany związane z Rushem. No, ja mogę sobie czytać te zmiany w Rushu, ale gdzie jest informacja o tym, że jeśli ktoś odłoży pada w Rushu, to <laughs> wywala go z meczu i dostaje bana na siedem dni. Na przykład taka, taka rzecz by się tutaj przydała w takim, w takim opisie patcha. Tu jeszcze jakieś rzeczy związane z interfejsem. Niektóre elementy interfejsu podsumowania postępów w ewolucji były niewłaściwie wyrównane. Problemy ze stabilnością, które mogły występować, występować podczas używania rynku transferowego poprzez wyzwania budowania składu. To takich akurat problemów zbytnio nie kojarzę. Dobra, no to idziemy w takim razie typowo zagrać sobie meczyk, żeby zobaczyć. Słyszałem w ogóle, że problem jest z player lockami, więc od razu przetestujemy, czy player locki działają, czy nie działają i jak to wygląda w praktyce. Dobra, weryfikacja. Zwiększona celność główek, lepsze dośrodkowania. Obrona się tak nie będzie cofać. No czyli Skillowo muszę tutaj wyjść na plus, prawda? Same zwycięstwa będą. Tak? Czyżby, czyżby właśnie tak miało być? <laughs> Wyjdzie w praktyce, o ile Cole Palmer nie będzie mi przeszkadzać, ani ogólnie, jeśli ja tutaj na obronie zaawansowanej w miarę dobrze pogram, chociaż poczekajmy, bo tutaj Palin, ojej, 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 oj, ale tu od razu próbował fajnego strzału finezyjnego gościu. Dobra, wyszedłem bramkarzem, teraz podwójny trójkąt, trzymamy, żeby cały czas bramkarz był dosyć wysoko ustawiony. No i Joe Cole z prawej nogi, za szybko gościu po tym obrocie próbował uderzać. To na pewno nie pomogło przy tym strzale, chociaż i tak było wiadomo groźnie. Dobra. Pires. Rozegranie. W ten sposób. Son. Aj, myślałem, że tam przedrybluje i już wypuściłem wcześniej Piresa i on tam wychodził, więc ja go tam kątem oka widziałem. Chciałem do niego grać L jeden trójkąt, jeśli by się to udało. Mamy to? Mamy. Prostopadle, tylko Son nie ma tempa. Son nie ma tempa, żeby tutaj chyba podryblować w ten sposób. Więc musimy szukać jeszcze tutaj dodatkowego podania. Govou, świetnie. Power shot Govou! No i bramkarz się rzucił. Było to w patchu powiedziane, prawda? Że bramkarze się będą rzucać. No ale jak mam powstrzymać tak dobry strzał Sydneya Govou? Bardzo jest ten playstyle plus y, mocarny, prawda? Playstyle plus do power shotów. Dobra. Rozegranie teraz przez tył. Rywal mnie naciska, więc ja sobie spokojnie po prostu nawet zejdę tym Carvalho troszeczkę z pozycji. Teraz możemy przerzucić piłkę na drugą stronę, rozegrać sobie głową, bo mamy tempo w tej akcji, chociaż rywal szybciej był przy nas. Nacisnąłem odbiór jeszcze, żeby powstrzymać to uderzenie. R jeden, z L jeden teraz. R jeden, z L jeden najpierw było, żeby... Z R jeden najpierw było, żeby Son się cofnął, a potem z L jeden oczywiście, żeby wybiegał. Govou. Spróbujmy może manualne podanie jakieś, chociaż jest na przedpolu ładnie Thuram dostępny. Zobaczmy, Son. Aj, szkoda, że tam Pires szedł z pozycji. No, rola półskrzydłowy niestety i, i szukał tego półskrzydła, a nie chciał być na tej wolnej opcji, która się pojawiła. Wydaje mi się, że tam powinien może zostać. Wygramy to, tak jest. Okej. R jeden X z L jeden teraz. Zobaczcie, cały czas już Pires tam naciera. I to będzie dobre podanie, czy nie? Dobre. Dobre jest. Palmer. Aj, chciałem manualnie tutaj zgrać do, do Sona z pierwszej piłki, ale to nie siadło. Z odbiorem niecelnym. No jeśli popędzi, to byłoby ok, ale rozegrał, więc dla niego dobrze, bo się przy piłce utrzymał. Gdyby szedł po prostu w wolną przestrzeń między obrońcami, to ja byłem na to gotowy. Trzymamy się nisko na nogach. Obrona niech nie schodzi zbyt nisko. Ok, jest, jest w porządku. No i teraz z player lockiem. Naciskam L jeden. Ogólnie nie, no player locki działają dobrze. Player locki działają ok. Pires. Pires jeszcze tam na obiegnięciu jest Gusto, który będzie szukał wrzutki. Gol. Ależ dobra wrzutka. Ależ dobra wrzutka. Sonaldo dwa do zera. No.
To jest na razie coś, co mi się podoba. Ta wrzutka taka prawie że do nogi w dobrym timingu. Oczywiście też to był, to, też to był dobry timing, bo Son wybiegał z ostatniego obrońcy, ale no dostał piłkę idealnie, żeby tutaj uderzyć z woleja, więc nie kombinowałem. Tak też uderzyłem. Uwaga, Forlan, Forlan, ale no nie no, Alisson musi to obronić na szczęście. Co za przeciwnik już pada odłożył? Już się poddał? No dobra, no jeśli tak, to... Czy on tutaj coś podawał między obrońcami, ale chyba bez, mm, bez większych konkretów. No jeśli pada odłoży... Nie no, gra normalnie. Gra, dobra, to nie wiem czemu tutaj przez chwilę tak reagował dziwnie. Zresztą teraz zobaczcie, też jakoś tak biega. Może dał pada dziewczynie czy coś. A sam dziś sobie poszedł, bo... No dziwne reakcje z jego strony w tym momencie. Nie wiem, co do końca robi. Ale teraz, do... nie, dobry odbiór piłki, dobry odbiór. Timing, podanie, dobra, to już, to już widać, że on gra. Okej, czyli trzy do zera. Zobaczmy, Leo, Leo. O, ładnie teraz. Spróbujemy korzystać z obrony zaawansowanej. No coś tam go wypychaliśmy, więc no, mam nadzieję, że przez to bramki też nie ma. Rage quit przeciwnika. A jak rage quit przeciwnika, to możemy jeszcze zrobić, myślę, paczkę, która tu się też, <clears throat> też dzisiaj w grze pojawiła. Jest to paczka dwa razy osiemdziesiąt cztery plus bodajże. O, fajnie, osiągnięto tutaj możliwość zagrania w kwalifikacjach. Nice, nice, słuchajcie. Wyzwania budowania składów. Tutaj przejdziemy sobie do zakładki rozwój i tutaj paczka, która się pojawiła. A gdzie ona jest? Podwójne ulepszenie osiemdziesiąt cztery plus, ta? dwadzieścia dwie godziny do końca. Ile tych składów? A jeden skład. Jeden skład osiemdziesiąt trzy i dwóch zawodników osiemdziesiąt... Nie, trzech zawodników osiemdziesiąt cztery? I pewnie dostanę dwa, dwa razy osiemdziesiąt cztery, znając życie. Ym, no <laughs> nie wiem, czy to jest dobry deal. Podejrzewam, że nie wyjdę na tym dobrze. No ale dobra, no przepalimy sobie Martineza, Nevesa. I co, resztę karty można... Aha, resztę możemy właściwie dać. Jakieś osiem, osiem dwójki chyba. Skoro tutaj już osiem, osiem, cztery wjechało razy trzy. Także bezproblemowo powinniśmy móc dać radę to y, zrobić w ten sposób. Dobra, nacisnąłem start i teraz mogę wrzucać tych zawodników już. Y, osiemdziesiąt dwa i jeszcze, a nawet może jakieś osiemdziesiąt jeden? No zobaczymy, czy siądzie. Chyba nie, chyba na osiemdziesiąt jeden już nie pójdzie. Tak myślę, ale zobaczmy. Dobra, jeszcze wrzucimy tu na ławkę panią osiemdziesiąt dwa. Mm, niemniej, aha, bo ja dałem dwóch osiemdziesiąt cztery. Jeszcze jeden osiemdziesiąt cztery musi być, dobra. <laughs> Jeszcze jeden osiemdziesiąt cztery w takim razie, który gdzieś mi się tu ukrył. Zinsberger, proszę bardzo, ta pani może tu wlecieć za osiemdziesiąt jeden. U, nie ma jeszcze, dobra. osiemdziesiąt dwa też za osiemdziesiąt jeden tutaj. Jeszcze nie ma, dobra, czyli jeszcze musimy tu... A nie, czekajcie, bo to skład jest... A nie, ocena jest po osiemdziesiąt trzy, dobra, to jest, jest wszystko ok. Jest wszystko ok. osiemdziesiąt cztery za osiemdziesiąt dwa tu damy i będzie ocena po osiemdziesiąt trzy, dobra, bez kombinacji już jeszcze możemy dać, może nawet tak, dobra. Nie wiem, czy to się będzie opłacać, mniemam, że tak średnio, ale no przekonajmy się, przekonajmy się, dwa razy osiemdziesiąt cztery plus.
Na które poszło trzy razy osiemdziesiąt cztery. No zobaczmy, zobaczmy. Ostatnio te paczki, które otwieram na odcinkach, bardzo niewdzięczne, a tutaj z walkoutem, więc jakoś, jakąś kartę osiemdziesiąt sześć chociaż dostaniemy. A to będzie nawet Ruben Dias osiemdziesiąt osiem, więc yy, chyba nawet całkiem okej. Chyba nawet całkiem okej. Pytanie, kto oprócz Diaza jeszcze tutaj? Dias i pani Nandozi. No i taki Ruben Dias, ile on około? piętnaście tysięcy monet, więc chyba w miarę wyszedłem na to, za, za to S B C yy, na plus, bo dostałem jedną kartę foderową, którą, której bym nie miał, musiałbym gdzieś piętnaście tysięcy monet wydawać, a tak te osiem trzy osiemdziesiąt cztery to i tak na nic bym praktycznie nie, nie zużył. Dajcie znaka, co sądzicie o nowym patchu. Na razie.